Hej, hej! Witam was bardzo serdecznie na drugim odcineczku z serii Gospodarstwo po wuju. Zapraszam. W dzisiejszym odcinku, jak to widzicie, będziemy dalej owidzać siano kiszonkę, czy tam kiszonkę, zwał jak to zwał, i zajmijmy się innymi pracami e, gospodarczymi po prostu. E, no to pierwsze co, pójdziemy do kurek, zobaczymy jak tam kurki. E, stado trzyma się dobrze. Na pierwszy rzut oka oczywiście. Mm, maszynki stoją, nic się w sumie nie zmieniło, nic nie robiłem. Miałem też owinąć poza odcinkiem, ale zapomniałem. Więc zrobimy to teraz, dzisiaj, aktualnie, za chwilkę, za sekundę. Więc przesiadamy się do T sześć, odpalamy i bierzemy się za robotę. Kogucik, żeby było oporowo, wiadomo. Pierwszy baloncik owijany. Mhm. Włącz rzut automatyczny. Oj, to żem zrobił. Dobra. Lecimy dalej. Możecie także wpadać na odcinek z talerzowania sześćdziesiątką. Oczywiście pod muzyczkę, to tam nawet nie to odcinek jest minutowy film. Jeszcze nagrałem telefonem, więc no wstawiłem jak, jako było, żeby coś było po prostu. Tak samo zapraszam na TikToka AgroKB. Tam też będziemy próbować się rozwijać. Mhm. Jeszcze ostatnie trzy Baloty. Dwa. Trzeba zobaczyć, bo miałem kupić przetrząsarkę, ale nie wiem, czy po prostu się opłaca. Tak aktualnie i tak nie będę robił, chyba że dopiero w styczniu. Po wszystkim jak sprzedam mm, pszenicę, czy tam jęczmień, już nie pamiętam co mam. Tam będzie pięćdziesiąt tysięcy z tego, jak, jak patrzyłem po cenach, czy jakoś tak. Więc no. Screena sobie zrobimy. A co? Dobra. Oj, żem wyszedł przypadkowo. Nic się nie stało. Mm, dobra. Się wytnie, albo się zostawi. Dobra. Mm-hmm. Dobra, owijanie skończone. Będzie się za chwilkę. Mm. Dobra. Składamy machinę, jedziemy na gospodarstwo i pomyślimy co dalej, bo w sumie to nie mam, nie mam nic zaplanowane. O, dalej skaczę. Niech tą optymalizację poprawię w tej mapie albo co. Albo to wina karty, nie mam pojęcia w sumie, czemu to tak się dzieje. Na innych mapach tego nie mam, że tak dziwnie podskakuje. Ale gra się nie ścina czy coś, mam stałe F P S-y, nic się nie ten... Nie mam pojęcia. Hmm. Jedź, jedź, panie. Dobra. Mm. Czepimy maszynę gdzieś tu. Na razie. Dobra.
Teraz tak. Przewiniemy chyba po prostu czas. No bo co mam tu robić? Zobaczymy, co można posiać. To bym posiał na przykład rzepak dzisiaj. Na tych małych dwóch polach. No i tak chyba zrobimy. Wrześnień, no to pójdziemy spać na cały dzień i noc, więc wstaniemy jutro. I no. <laughs> Dobra, sen o dziewiątej, pobudka. Idziemy spać. Wszystko zrobione, chyba odsetki od pożyczki zabierze, ciekawe. W sensie nie pożyczki, odsetki, tylko po prostu ratę. Eee, kurczę, status zdrowia. Oj, oj, oj. Właśnie ja muszę oddać półki, to wszystko. No to teraz zrobimy, niech przyjadą i to zabiorą, bo ja zapomniałem całkowicie. No i to się źle skończy potem. Zwracamy. Ciągnik mieliśmy jeszcze sprawdzić do, do siewnika, więc go i tak przetestujemy. Żebyśmy na, nie będę brudził mojego New Hollanda, siódemkę, więc tam na testy weźmiemy i potem już ją oddamy. No jest fajna ogólnie, więc o raczej za dwa trzy sezony może się ją kupi. Aczkolwiek może być też ciężko. Eee, jest gdyż ponieważ eee, <laughs> kurczaki pozdychały. Trzeba będzie im dać coś. A to w ogóle cała mapa skacze, widzicie to? Bo już nie teraz. What the fuck? Co tu się dzieje? Ale dobra. Wracając. Yy, chciałbym posiać jęczmień. Albo pszenicę też możemy siać. Rzepak. Ja bym chciał rzepak w sumie. Oczywiście. Rzepaku jeszcze nie miałem. Więc przetestujemy rzepak. Dobra.
Mhm. I teraz tak. Rzepaczek. Kończymy siewnik już. Będziemy siać. O, krzaki, krzaki. Nie fajnie. Dobra. Ładnie idzie. Lecimy kolejny przejazd. Mhm. Dobra. I kolejny poprzeczniak sobie ogarniemy. Yy, chciałbym też na teraz jakoś na październiku kupić trochę bydła, tak z dziesięć sztuk. Czy coś takiego. Co jest? I zobaczyć, czy to będzie opłacalne, ale raczej idzie w mleczne, jak dobrze pójdzie. Aczkolwiek myślałem też nad mięsnymi, żeby postawić na przykład na tym czy na tym polu yy, zagrodę, żeby sobie wchodziły tutaj, albo mieć te i te, na przykład dziesięć sztuk tego, yy, a w oborze mleczne, czy coś takiego. Możemy też zawsze tak to zrobić.
Zawsze też myślałem ogólnie z innej beczki, to jest pytanie, czy tam jak to zwał, jak to zwał, jak to mówiąc, e, nagrywanie City Skylines, też tak myślałem o tym i też może spróbujemy nagrywać, tylko na przykład e, no codziennie będzie coś z farminga oczywiście, ale też się będzie pojawiać na przykład yy, no nie wiem, dwa razy w tygodniu z City Skylines, coś takiego, możemy tak spróbować chociaż. Na przykład jutro by się pojawiło ze City Skylines, a resztę albo co drugi dzień na zmianę. Mogę też tak to zrobić. Na przykład coś takiego. W piątek, czyli jutro, odpalę live'ika pod wieczór. Eee, to też chciałem wam powiedzieć. Eee, tak po prostu pogramy sobie, żeby, nie wiem, TikToka czy tam YouTube'a, pooceniamy kanały. I no. W sumie to wszystko, co chciałem powiedzieć. A teraz aktualnie dalej siejemy. Połowę już zrobiliśmy. Ale mijaka zrobiłem. Się poprawi. Dobra. Mm, brudne te członiki. Na końcu umyjemy, kupimy myjkę. Je umyjemy czy coś.
Dobra. Mm. Cofniemy sobie. Akurat jedna rzecz mi się w tym New Hollandzie nie podoba. Eee, ten wyświetlacz na kierownicy jest to dla mnie takie dziwne. Mógłbyś być chociaż na słupku albo zwykłe zegary za kierownicą. To by było o wiele lepiej dla mnie oczywiście. Dobra. Ostatni paseczek. Idziemy na tamten kawałek albo po prostu puszczę pracownika. Nam to ogarnę. Będzie szybciej oczywiście. No dzisiaj na odcinku to raczej no nic ciekawego nie robimy. Hmm. Dobra. Tutaj puścimy jego. Wsiadaj, chłopie. Zasuwaj. Panie, co ty panie robisz? Oczywiście od tamtej strony byś zaczynał? Nie. Nagramy sobie coś. Co ten chłopek robi? No ciekawe, ciekawe. Co on kombinuje? Oczywiście wytnę sobie screenka. Nagrywanie się nagrywa, jak widzicie. Dobra. Ja wsiadam tutaj i zbudujemy sobie, kupimy w sensie ee, myjkę. Teraz tak, ja mam pytanie. Myjka się kupowała? Już nie pamiętam. Nie, myjka się kupowała tutaj. Mhm. No tak. No właśnie. Kup. Teraz pytanie. Ona jest w sklepie, tak?
A jak ją postawić? Jak ja ją przyjechać na kołach mam? To jest, to jest... Czy ją wziąć? A no tak, turem ją trzeba wziąć. No to, to, to też, no... To jednak to nie umyjemy, bo mi się po prostu nie chce jechać. Yy, I tak za chwilę kończymy odcineczek, bo dochodzi do dwudziestu minut. Mm, a jeszcze z pięć minut może coś ogarnę. Ten tu sieje jakoś dziwnie, nie wnikam. Ale dobra. Po prostu może pojedziemy już potem ten. I tyle, albo tam umyję. Dobra, lecimy. Dobra. Sąsiad tutaj coś w ogródku nie uprawia, zarosło. Ogólnie sąsiada jakoś dawno nie widziałem. Tu kiszonka jego leży, też nic nie robi. Może zachorował? Czy żyje? Tego nie wiadomo. I to on też tak dziwnie układa tą kiszonkę, bo jak w stóp normalnie. Dla mnie to by było dziwne na przykład tak układać. Lepiej na stojąco. Według mnie, oczywiście. Mhm. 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 Ten sklep jest trochę, no, daleko oddalony według mnie. Coś trochę daleko do tego sklepu mamy. Ale no co poradzić.
Pewnie muszę kupić ten do tura na palety i ją wziąć, tak? Mm. Chyba tak to pójdzie. No jedynie tak. Zobaczymy. A ja nie pamiętam totalnie. Teraz mam ustawienie na zabrudzenia szybkie, żeby to było jakieś takie realne czy coś takiego. No bo ja co? Mogę umyć jedynie tu blisko. No, teraz to się prezentuje ładnie. To jest troszkę, dobra. Dobra, jedziemy z nią. No, to se pojechaliśmy. Zaczyna się. Fajnie, fajnie, fajnie. Teraz pytanie. Jak ją wziąć? No tak najlepiej by było. Dobra. Dobra. No. Zobaczymy, pojedziemy. Oby nie spadła. O jest. Maryja. Dobra, wiecie co? Ja to ogarnę po odcinku. Nie patrzcie lepiej na to. Zobaczymy jak tam ten kończy sianie. Bo tak, no jeszcze nie. Jeszcze zostało mi poprzeczniaki i kółeczko. No dobra. Ale tak czy siak będziemy kończyć odcineczek. W następnym odcinku to już będzie odcinek ze sprzedaży. Ze sprzedaży w styczniu jęczmienia czy tam żyta, za chwilę sprawdzę. Nie żyta, tylko pszenicy. Aczkolwiek ja już sam nie pamiętam, co ja mam. To jest no pszenica, czyli sobie sprzedam pszenicę w styczniu, bo cena najwyższa. Aktualnie jest po dziewięćset dwadzieścia siedem najdrożej w Ptaszkowie, na skupie w Ptaszkowie. Więc no mm, Widzimy się w następnym odcineczku, a was zapraszam do subskrypcji mojego kanału, dania lajka w górę, napisania komentarza i zachęcam do oglądania następnego odcineczka. Pozdrawiam i cześć!